Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony piksokn i witam Was na moim kanale, na którym znajdziecie różne ciekawostki na temat Androida oraz modyfikowania telefonów. Najwięcej odcinków tutaj jest na temat telefonu Sony Ericsson Xperia Neo V, dlatego że posiadam ten telefon i po prostu się nim bawię i zgłębiam wiedzę na temat jego modyfikacji. Lecz na inne telefony myślę, że też dałbym radę coś znaleźć i poszukać specjalnie dla Was, także jeżeli macie jakieś pytania lub coś chcecie się dowiedzieć, piszcie na mój e-mail lub GG podany w opisie tego filmu oraz podany w informacjach o kanale. Na telefon Sony Ericsson Xperia Neo V pomagam wgrywać Androida, roota, odblokować bootloadera, wgrać kernela i przyspieszyć telefon, podkręcając procesor odpowiednim kernelem. Posiadam też również swój dysk internetowy na chomikuj.pl, gdzie jeżeli będziecie coś chcieli, to udostępnię wam za darmo, z darmowym transferem jakieś pliki i z chęcią wam pomogę, na przykład jeśli telefon wam nie chce się włączyć lub macie jakiś z nim problem, z chęcią dowiem się na ten temat różnych rzeczy i wam pomogę, także piszcie bez problemu na mój e-mail i moje GG. Zapraszam was również do subskrybowania mojego kanału i danie łapek w górę pod filmem, który wam się podobał, gdyż naprawdę to bardzo motywuje, a chciałbym, żeby moje odcinki wam się podobały. Także mi komentarze wyrażające waszą opinię też mile widziane. No i to tyle. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że znajdziecie jakiś odpowiedni dla siebie odcinek na tym kanale. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.